Dobra.
Dobra, nieważne, lecimy.
Nie wiem, co to jest.
Lecimy tutaj.
Open Parachute. To jest Altis. Chodźcie, to możemy razem grać na Altis. Tylko nie wiem, gdzie jestem.
Ja jestem gdzieś w powietrzu, tyle wiem.
O ja pierdolę, lećcie na południowy ten.
Nie!
Lećcie na południowy zachód, bo jesteśmy nad morzem. Żeby was nie wywaliło na tym, na morzu, bo jest wtedy, wiecie, koniec gry. Nie wiem, gdzie my jesteśmy dokładnie.
No mnie wywaliło.
Nas...
Znaczy widzę brzeg, ale kurde za nisko otworzyłem spadochron, <laughs> kurwa, wiesz?
O stary. No nie, ja mam, ale ja mogę motorówką po ciebie przypłynąć, tylko przeżyj. Co ty myślisz? Tylko współrzędne podasz mi i ja przypłynę po ciebie.
Jasne, jasne. Trzymam spadochron i lecę bardzo powoli.
Dobrze, to ja do Agria Triada sobie, wiesz, sunę.
Widzę brzeg, więc jest spoko, tak?
Ja jestem chyba jednym z najwyższych spadochronów, chyba się szybko skapnąłem, najprędzej.
No chyba tak.
Więc chyba wygramy to, bo reszta <laughs> się podda. A, na motorówce możesz z karabinem na motorówce pływać i ich zabijać.
Ja staram się trzymać taki... O, ale będzie... <laughs> To będzie, wiesz, SEAL Team Show. SEAL Team Show.
<laughs> Patrz, spadł ten samolot. Nie, ale problem jest taki, że ja też nie wyląduję przy samym tym. No nie, a może mi się uda.
No, nikt z nas nie wyląduje.
Nie, najgorsze miejsce, jakie może być.
To sobie może tak, wiesz? Mi zostanie...
Najlepsze, że koniec mapy chyba będzie na środku tej plaży. Znaczy na środku morza, nie, żartuję. Ale jest przejebka, stary.
Kółeczko się zawęzi gdzieś na środku, wiesz.
Kółeczko zaraz się zawęzi, to wiesz, co się stanie? To
Ale wiesz co, to są moje klimaty w sumie. <laughs>
Navy Seal. Myślisz, że teraz ludzie będą płynąć do brzegu? Przerąbany taki ten respawn.
Wiesz, że płyniecie to jest tempo czołgania się.
Właśnie dlatego Altisa nie lubię. No wiem, no ale jednak da się kilometr przyczołgać, nie? Przerąbane mają, ja patrzę, gdzie ci ludzie lądują, o fuck.
Ja właśnie ląduję. <laughs> Bardzo źle, stary.
Ale nie są tak daleko, wiesz? Niektórzy nie są tak daleko. 5 minut i dopłyną do brzegu. My w tym czasie już będziemy full staffami.
Niektórzy tak.
Szukam łódki, jest, dobra, widzę speedboaty, widzę speedboaty.
Ja jestem...
Myślę, że podlecę tylko na brzeg jakieś ammo wezmę. Wiesz? Czołg tu jest w ogóle, to możliwe? Co to? A nie, to jest ten. Bo tu jest kościół, wiesz, ja przy przystani ląduję. Nikt nie gra w FIFA, Lachu gra w FIFA. Co?
FIFA 14 ja już nie gram, w 15 gram.
Chyba nikt nie gra w starszą, bo to zawsze to jest jak w Battlefieldem, że trzeba nowsza i już trzeba myć.
No nie, akurat. Jeśli, bo jest tańsze, to wiesz, Ultimate Team tam jest, to ludzie sobie grają 14 jeszcze.
Aha.
Czuję się jak Michael Phelps, kurczę.
Ja powinienem pływać motorówką. Czekaj. I tam, gdzie ludzie na brzeg wypadają, to jest hardcore? Że ja nie mam tego?
Tak.
O kurwa.
Tak. <laughs>
Koleś jest na brzegu z pistoletem.
Hello Moto.
Kurwa. Nie strzela do mnie czy nie?
Stop. Stop, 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 stop.
Wiesz, nie wiadomo, ile takich fok jak ty tam płynie koło ciebie.
On mówi stop, stop, stop.
Wait, I don't will kill you.
Aha, to do ciebie.
Leave me!
Leave me alone.
On chyba nie ma ammo, wiecie?
Słyszę uderzenia fal przypływu. Nie mogę być daleko.
Kurwa, miałem broń i mnie zajebał.
Teraz widzę twoje lądowanie.
No nie mogę. Ach, mogłem tak jak jogurt strzelać. Jeszcze bym go zdążył strzelić, bo już miałem magazynek załadowany. Fuck, no i tyle, pograłem.
Wiesz co, ja się chyba